Siemano, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie. E, Dla aktywnych widzów macie tutaj pięć pięknych skinów, no i tutaj szósty, no również e, w miarę, e, w miarę ładny, także mam nadzieję, że weźmiecie udział, wystarczy dać lajka, komentarz, no i zasubskrybować publicznie kanał, także wszystko macie wyjaśnione w opisie. Powodzenia. Tutaj mamy e, zwycięzcę z poprzedniego odcinka, także Bartoroto, E, gratulacje mordeczko, ja tutaj zapisuję twojego trade linka, no i później dostaniesz skinka, no i lecimy oczywiście z daily case'ikiem na sam początek. Tutaj musimy zweryfikować, czy jesteśmy człowiekiem, no e, chyba wyglądam jak człowiek, ale nie wiem, czasem e, może być to złudne. Raczej jestem real, nie? <laughs> E, dwadzieścia dziewięć groszy tutaj dostajemy z pierwszej skrzynki, także e, naprawdę coraz lepsze skiny dostajemy z tego daily case'a, no nie ma co narzekać. E, no i dzisiaj giga była case na Jester Mode, także czterysta sześćdziesiąt jeden złotych na start. Jest w miarę ciekawa skrzyneczka. No i dostajemy stickera holo za czternaście pięćdziesiąt siedem, także nie jest to wymarzona opcja. E, Tutaj jest jakaś bitewka, no i może dzisiaj zrobimy sobie po prostu bitwy na shared mode, aczkolwiek nie wiem, czy to s-, czy to mi w ogóle będzie się podobało, także e, zobaczymy w trakcie. Jak na razie wbijamy tutaj do pierwszej bitwy, e, z ziomeczkami. E, Boniarcito, e, Skubany, no i jeszcze tutaj menedżer, także no poważni ludzie. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ogólnie łącznie tutaj wyszło z tych, y, wszystkich skrzynek czterdzieści złotych i siedemdziesiąt cztery grosze, ale nie jest tutaj, e, za kolorowo. E, jak na razie prowadzimy tutaj, e, z kwotą dwadzieścia osiem złotych, także troszeczkę się wysunęliśmy na prowadzenie, ale jeśli nikt nie zdobędzie tego Golden Coila, e, no to naprawdę tutaj nikt nic nie zarobi. Będzie tylko, e, strata, no i tak tutaj, e, ostatecznie się skończy. Także możliwe, że lepiej brać tego shared mode'a na dwie osoby. Myślę, że właśnie tutaj możemy przetestować, czy lepiej tutaj nam siądzie. E, Podobne skrzyneczki tutaj Calaverita Case, Rust Case, e, takie skrzynki do pięciu złotych, także, e, akurat dla, e, dla widzów oczywiście tych, e, troszeczkę biedniejszych. E, No i widzicie, już tutaj zdobywamy kolejne fajne skiny, no i będzie tu, e, myślę, że ponad tą bitewkę, ale ziomeczek tutaj się nie postarał, no i, e, chyba będzie tutaj słabszy, e, delikatna strata, złotówka, także nie jest źle, ale znowu strata, także, e, nic nie pomogło to, że wbiliśmy na bitwę dla dwóch osób. E, może tutaj w sumie powinniśmy zrobić, e, sami tą shared bitwę na dwie osoby. Jeszcze raz to sprawdzimy. E, no i myślę, że my powinniśmy się tutaj podzielić na tym shared mode z botem i samo tutaj koską.
No i to może być akurat dobry pomysł. Myślę, że e, powinienem zaufać mojej intuicji, no i zrobić taką bitwę. E, oczywiście z Gemstone Case'em, no kurczę, no nie wyszło. Coś nam tutaj nie wyszło. E, będzie strata, ale no w sumie nie jest to taka aż duża strata, także e, moglibyśmy to jeszcze raz spróbować e, z botem i samu. Jeszcze raz zrobimy tylko z jednym botem, no i później już będziemy próbowali na trzy osoby. No może po prostu taktyka na dwie osoby nie działa. Może coś w tym jest, także e, trzeba to wszystko, mordeczki, przetestować. No i fajne koski tutaj wleciały, e, u bota i samo dużo lepsza. No i przynajmniej tutaj zarabiamy e, stówkę, mm, ale zawsze coś, zawsze coś do przodu. Myślę, że w sumie pokręcimy sobie teraz Golden Coila, no i The Empressa. Zobaczymy tutaj, jak będą nam e, oddawać procentówki, bo dawno ich nie testowałem sobie. Mm, tak po prostu, że nie klikałem, nie otwierałem. E, oczywiście po trzy cztery razy tutaj otworzymy je. Zobaczymy, jak nam tutaj odda jedno kliknięcie, to dziewięćdziesiąt dwa złote. Także nie jest najgorzej. No i tutaj jedna emeczka przelatuje, ale tylko jedna, także e, no nie widzę tutaj żadnego potencjału w tej skrzyneczce. No na bitwach jeszcze może tutaj by nam coś oddało, ale e, no te Golden Coile tutaj na zwykłym otwieraniu tak, tak średnio bym powiedział. Ostatnia tutaj szansa, e, no i później idziemy na Empressy, może one mnie zaskoczą. No i ostatnia szansa tutaj e, wyczarowała nam Golden Coila w stanie Minimal Wear, no i oddała nam za te e, cztery kliknięcia. Także może w sumie powinniśmy jeszcze tutaj ze dwa razy e, spróbować otworzyć tą skrzynkę. No Leaded Glass tutaj będzie, myślę, że z czterdzieści pięćdziesiąt złotych, maksymalnie sześćdziesiąt, także Factory New, no tutaj ponad moje oczekiwania, ale zostawiamy to, zostawiamy, porównamy po prostu teraz The Empressa na pięciu procentach, także tutaj już cena się zwiększa do stu siedemnastu złotych za trzy skrzynki, ale wiadomo, no Empressik tutaj Neon Rider mają lepsze ceny niż, niż tamten Golden Coil, tak mi się przynajmniej tutaj wydaje. No i pierwszy Neon Rider już nam wpada z drugiego kliknięcia, także elegancko, dwieście złotych, także zwraca nam te dwa kliknięcia cztery razy. Damy tutaj cztery szanse, także trzecia, no tutaj nam przynosi tylko trzy pick-a-boo. No i ostatnie tutaj zakręcenie skrzyneczką przynosi nam w końcu wyczekiwanego The Empressa w stanie Minimal Wear, ale za trzysta siedemdziesiąt złotych, także chyba te Golden Coile jednak mus-, mogą być droższe, aczkolwiek tutaj Factory New jest za osiemset dwadzieścia osiem złotych, no i ten Neon Rider za dwieście sześćdziesiąt siedem, najdroższy w stanie Field Tested, także w miarę, w miarę okej. Dobra, teraz przejdziemy troszeczkę na droższe. Skrzynki będą to Crimson Weby na czterech procentach z trzysta dziesięć złotych za jedno kliknięcie, także tutaj już dajemy tylko, e, trzy szanse. Trzy szanse, nie ma co więcej tutaj zwlekać. E, no i dostajemy z pierwszego już kliknięcia dwieście sześćdziesiąt siedem złotych Neon Ridera. No to nie jest skin, którego tutaj oczekiwaliśmy, ale lepszy ryż, nic, lepszy ryc niż nic, jak to mówią, także Nie ma naprawdę co narzekać. No i kolejne, ostatnie już kliknięcie. No oby jakaś tutaj koska wsiadła. No i prawie mieliśmy dwie kosy Crimson Web na Classic, Classic Knife'a. Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna miałem tutaj dać niby trzy szanse, ale coś mnie podkusiło, no i była to błędna decyzja. Nie powinniśmy tego robić. Idziemy na sloterki. Tutaj już otworzymy sobie tylko mm, dwa razy. Dwa razy tutaj po dwie skrzynie, cztery procent, ale jeśli no, no, nam tutaj przynajmniej taka jedna kostka wypadnie, no to zwrócimy wszystko to, co wydaliśmy w dzisiejszym odcinku. No jak do tej pory nie idzie nam tutaj najlepiej. E, może powinniśmy zaryzykować, no i e, dać tutaj jeszcze jedną szansę dla tego czteroprocentowego e, sloterka, no i oddaje nam ona tutaj <laughs> chyba Night, Night Shadow Daggers. Tak, już myślałem, że przeleciały i e, będziemy mieli znowu dwie naklejki, ale jakimś cudem jeszcze e, się cofnęło. Tutaj e, Indirect Case na Jester Mode, no i Ultra Case na Jester Mode, także nie wiem, czy to jest najlepsza bitwa, jaką mogłem sobie wymarzyć za te pięćset osiemdziesiąt osiem złotych jeszcze na Shared Mode, ale no trzeba było to przetestować. No i wpadł nam tutaj fajny digielek w stanie Minimal Wear, czyli Ocean Drive. No i te Indirect Case'y, no myślałem, że nic nie oddadzą, ale jednak, jednak tutaj jest bardzo spoko. No i jeszcze skaucik nam wlatuje, także musi tutaj ziomeczek się jeszcze postarać. No i prawie koskę nam tutaj zdobył, prawie był to Good Knife Slaughter za dziewięćset trzydzieści sześć złotych, ale no wypadł Mac siedem Insomnia, także no jest średnio, jest naprawdę średnio, aczkolwiek teraz fajne skinki nam tutaj wylatują. No i może jeszcze ostatnia skrzynia coś nam tutaj wyczaruje, no w miarę spoko są te skiny, ale e, ziomeczek się nie postarał, no i tracimy siedemdziesiąt złotych, także no nie jest źle, ale znowu tracimy na tym shared mode. E, dobra, mam tutaj jeszcze sporo punktów, także możemy to wydać na Oriona. E, no i ten Orion będzie wart tutaj dwieście coś złotych, no jeszcze musimy chyba tutaj troszeczkę dowalić. Ktoś tutaj zrobił knife case'a, także zobaczymy. No mógł zrobić shared mode'a, zrobił tutaj tryb klasyczny, no i kto wygra ten tryb? Taka sama koska, także no wygrywamy we dwójkę taką koskę ze stratą ponad sto pięćdziesiąt złotych. No nie jest to najlepsza opcja, ale nie ma co narzekać. Jeszcze raz tutaj to powiem, może się powtarzam, ale naprawdę myślę, że lepiej dostać taką koskę niż stracić jednak te pieniądze. No i tutaj jeszcze w sumie dorzucimy Gloves Case'a, no i knife, knife Case'a na, na sam koniec, na sam koniec, bo jest to przedostatnia bitwa w tym odcinku. Może w następnym zrobię tutaj sobie od zera do koski. No i wykorzystam jeszcze tutaj do końca te jedenaście złotych. Dodamy tutaj bota Rosso, no i bota i samo.
No, jedyne co nam pozostało to trzymać kciuki, no i jak na razie chyba najlepsza kosa będzie jednak najgorsza, <laughs> jednak najgorsza, no mi się tutaj e, najbardziej podobała, ale w cenie e, była najgorsza, no i boty samo ostatecznie zgarnia dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt złotych, nam zostaje dwadzieścia cztery złote, także e, no możemy co najwyżej otworzyć tutaj Calaveri, Calavera Case, także tak tutaj zrobimy, e, taki będzie skin może do wygrania. Także P dwieście pięćdziesiąt Carter, ile to jest warte? trzydzieści cztery złote. Kurde panowie, no może w trochę gorszym stanie. Może trochę w gorszym stanie, ale dostaniecie coś takiego. <laughs> Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam oczywiście miłego dnia. No i jeśli wpłacacie, to tutaj macie giveawaya na kałaszka z Redline'a za sto cztery złote. Także powodzenia, jeśli wygra-, wpłacicie, no to, e, możecie wygrać takiego kałaszka. Skin automatycznie pojawi się w waszym ekwipunku. Życzę wam miłego dnia. Siemano.